Cześć, witam na kanale infouprawa. Dzisiaj filmik specjalny, bo teraz kilka dni ciepła, czyli z pozoru bardzo fajnie, ale potem niestety w okolicy soboty, niedzieli, poniedziałku, no to prognozy są niepokojące. Najpierw bardzo ciepło, potem bardzo duży skok temperatur i mocne przymrozki, no to jest bardzo niekorzystne. I część osób zapewne się martwi niepotrzebnie, bo w przypadku części roślin nic się nie stanie. Niestety jednak nie wszystkie rośliny są bezpieczne. Omówmy sobie teraz sytuację dla warzyw, dla owoców i roślin ozdobnych. Posłuchajcie, no, jakie są moje rady. No i ogłosiłem wczoraj rozpoczęcie promocji w związku z tym, że jest 10 lat kanału infouprawa. Do końca kwietnia są bardzo, bardzo duże promocje. Dziękuję Wam za zakup, bo w pierwszym dniu no bardzo dużo tego zakupiliście. Bardzo Wam dziękuję. Zapraszam na infouprawa.pl i na Allegro. Rośliny wieloletnie, czy to owocowe, czy to ozdobne. Jak posadziliście teraz rośliny, które ogólnie są mrozoodporne, to nie macie się czym martwić. Posadzona borówka nie padnie, nic się nie stanie. Truskawki, nic się nie stanie. Hortensja też, róża również i tak dalej. No chyba że to są rośliny podpędzone, no to wtedy może być różnie. Szkółkarze czasami podpędzają swoje sadzonki, żeby już lepiej wyglądały, żeby się lepiej sprzedały. I takie podpędzone one nie padną, ale mogą mocno dostać w kość. Pamiętam, jak kiedyś pracując w centrum ogrodniczym, no to mieliśmy wiele dostaw i się później okazało, że dostaliśmy podpędzone, no trzymane w szklarni laurowiśnie. I one nam tak podmarzły, że z 1/3 czy tam nawet o połowę, no trzeba było je potem obciąć. Ich wartość sporo spadła, no bo były, wiecie, piękne, były duże, a tu praktycznie o połowę mniejsze. I tak może być też z waszymi roślinami. Chodzi mi o te podpędzone. Więc jeżeli macie takie rośliny, które kupiliście niedawno i one jak na ten moment wyglądają na za bardzo rozwinięte, wiecie, liście są już piękne i tak dalej, chociaż zwykle nie powinny, no to warto takie rośliny na noc okryć agrowłókniną białą, na wszelki wypadek. Bratki jak nie podpędzone, to przetrwają takie, wiecie, -1 czy coś. Może być tak jednak, że klapną im kwiatki, no też już miałem taką sytuację, więc jeżeli macie teraz bratki w donicach, to na te kilka nocy warto je schować. W dzień wyciągacie, na noc chowacie. Mimo tego, że nie powinno się im nic stać, ale według mnie po co ryzykować? W okolicy wtorku, środy, no sytuacja powinna być już w normie. Dobrze by było schować też stokrotki, jak są w donicach, czy też no inne tego typu kwiatki. U mnie teraz jest tak, że nie martwię się o drzewa owocowe, które posadziłem teraz, nie martwię się nawet o borówki w donicach, chociaż będę chciał je posadzić do gruntu przed tymi mocniejszymi przymrozkami. Niech już sobie tam, wiecie, w gruncie rosną, no tam zawsze w gruncie jest cieplej niż w donicach. Ale nawet w donicach borówce się nic nie stanie. Ale tutaj macie malinę, która jest odporna, ale ona ma nadzwyczaj piękne, jak na tą porę liście. I ona zostanie schowana do szklarni na te kilka nocy, bo by mogło być różnie. Mogłyby te liście, no, klapnąć, bym musiał tą malinę obcinać później. Też kilka drzewek mam podpędzonych, takich bardziej egzotycznych, też schowam sadzonki. Gdybym miał to posadzone już do gruntu, czy to te maliny, czy też właśnie te drzewa egzotyczne, chodzi mi o te podpędzone, no to bym to przykrył agrowłókniną białą. I teraz tak, gorzej jak te drzewa, czy też krzewy, ale bardziej drzewa, będą w tym czasie kwitły. W tamtym roku pamiętacie pewnie co było, no jak nie było praktycznie plonów drzew owocowych. I tutaj jak drzewa by już kwitły, a czasami tak może być, no to to już jest problem.
Zależy też, czy to będzie załóżmy 0, minus 1 czy minus 7. I można by było tak przy tych niższych temperaturach takie kwitnące drzewa okryć agrowłókniną białą. Wtedy jest spore prawdopodobieństwo uratowania kwiatków. Ale też pamiętajcie, żeby tak tego mocno nie wiązać, żeby tych kwiatków nie uszkodzić. Dobrym pomysłem by było użyć te kilka dni przed mocniejszymi przymrozkami stymulatora wzrostu. To znaczy, no stymulator to dziwnie brzmi, no bo tu mrozy, a tu stymulator, ale tu chodzi o Asahi SL. Nie ma co tego środka się obawiać, to jest właśnie taki stymulator, no nie ma tego co porównywać z chemicznymi środkami ochrony roślin. On jest dobry w warunkach stresowych, może uratować wam plonowanie. Pryskacie tym całą roślinę, chodzi mi o te, wiecie, które kwitną. I oczywiście polecenie to nie jest reklama płatna, ja nie mam współpracy z żadną firmą. Więc tutaj powiem tak, że to jest każdego decyzja, co zrobi. No, może być tak, że nie zrobimy nic, a i tak będzie bardzo dobrze. Może być różnie w zależności od pogody. Z warzywami jest różnie. Warto do tego podejść indywidualnie i teraz ja właśnie to zrobię. Mam nadzieję, że wam to dosyć dobrze objaśnię. Jak wysialiście nasiona wprost do gruntu i jeszcze warzywa nie wzeszły, to koniecznie przykryjcie glebę agrowłókniną białą. Chodzi mi o każde warzywo, które jeszcze nie wzeszło. Ja już kiedyś miałem tak, mówiłem wam też zresztą o tym, że wysiałem dużo groszku. No groch jest bardzo odporny na chłodniejsze temperatury. I jak on by wzszedł, no to by się nic nie stało. Ale on był przy wschodach i w tym czasie były mrozy i część grochu mi w efekcie nie wzeszło. Więc do momentu wschodów polecam, żeby gleba była przykryta agrowłókniną białą, niezależnie o jakie warzywo chodzi. Jedynie to bym nic nie przykrywał w przypadku cebuli dymki, chrzanu, czosnku, czosnku słoniowego i topinamburu. A taki wiecie, bób, groch, taką pietruszkę, marchewkę, roszponkę, rukolę, rzodkiewkę, to nawet takie warzywa dosyć odporne bym okrył, jeżeli nie wzeszły. No chyba że były siewy załóżmy te 2-3 dni przed przymrozkami, czyli byście wysiali załóżmy teraz, no to się nie stanie nic złego, jak te przymrozki przyjdą, a wy nie przykryjecie. I tak się nic złego nie powinno stać, ale lepiej nie ryzykować, żeby nie było tak jak w przypadku u mnie, tak jak to było z tym grochem. A jak te warzywa wzeszły, to nic się im nie powinno stać. Jednak gdy macie wątpliwości dla własnego spokoju, oczywiście możecie przykryć glebę agrowłókniną białą. I teraz ważne, warzywa szczególnie wrażliwe na przymrozki. Arbuz, bakłażan, batat, ciecierzyca, cukinia, cyklantera, dynia, fasola, kabaczek, kiwano, melon, miechunka pomidorowa, ogórek, papryka, patison, pomidor, rodzynek brazylijski, tykwa. Jeśli któreś z tych warzyw jest nawet w nieogrzewanym tunelu foliowym czy też szklarni, no to to jest spory problem. Warto wtedy przemyśleć o przeniesieniu ich na noc do cieplejszego pomieszczenia. Jeżeli nie macie takich możliwości, czy też nie macie możliwości dogrzania, to bardzo Wam polecam jeszcze przykryć tunel czy też szklarnię albo agrowłókniną białą zimową lub wiosenną w dwóch warstwach. Ale tutaj i tak jest prawdopodobieństwo, że nawet przy dodatkowym okryciu te warzywa Wam pod nieogrzewanymi osłonami padną. I następna lista. Gdy macie warzywa takie jak Bób, brokuł, brukiew, brukselka, burak ciołkowy, burak liściowy, cebula, cykoria, czosnek, fenkuł, groch, jarmuż, kalafior, kalarepa, kapusta, kapusta pekińska, karczok zwyczajny, koper ogrodowy, kukurydza, marchew, pasternak, pietruszka, por, rabarbar, roszponka, rukola, rzepa, rzodkiew, rzodkiewka, salsefia, no spora lista tych warzyw, ale dalej jeszcze tak, sałata, skorzonera, słonecznik, szczaw, szczypiorek, szparagi, szpinak, topinambur. To nie powinno się nic złego stać, jeżeli macie rozsadę tych warzyw, czy też bezpośrednią uprawę pod osłonami. Tutaj mi chodzi o nieogrzewane osłony, bo wiadomo, że jak macie ogrzewane, no to tutaj problemu nie ma. Jak macie ogrzewany tunel, czy też szklarnię, no to można bez problemu mieć te pomidory, warzywa dyniowate i tak dalej. Ale teraz mi chodzi o te nieogrzewane, więc nie powinno się w żadnym wypadku nic z tymi warzywami stać. Można jednak na wszelki wypadek jeszcze tą agrowłókniną okryć konstrukcję, ale tak czy siak i tak powinno być dobrze. No chyba, i to jest bardzo ważne, to no chyba, że macie rozsady, które były w domu i nie były przez kilka dni hartowane. Były one od razu przeniesione pod osłony teraz. No to wtedy może być różnie. Ja na przykład tak miałem z bardzo odpornym bobem, że przy minus kilku stopniach na zewnątrz to on pod osłonami podmarzł, bo nie był zahartowany. No i tak, dobrze powinna też wyglądać sytuacja w przypadku selera i ziemniaków. Nie ma żadnego zagrożenia w przypadku uprawy bez osłon cebuli dymki, chrzanu, czosnku, czosnku słoniowego, rabarbaru. No chyba że on został przez sprzedawcę podpędzony. Ale dalej szczawiu, szczypiorku, szparagów i topinamburu. No nic się nie stanie, jedynie wiecie, lekko może podmarznąć szczypior, jeżeli chodzi o cebulę i czosnek. Ale to się nic nie stanie, warzywa nie padną. Gdy wysialiście wprost do gruntu i wzeszły warzywa, to nic się nie powinno stać, jeżeli chodzi o bób, brokuł, brukiew, buraki, groch, jarmuż, kalafior, kalarepę, kapustę, kapustę pekińską, koper ogrodowy, marchew, pietruszkę, por, roszponkę, rukolę, rzepę, rzodkiew, rzodkiewkę, sałatę, skorzonerę, szczaw, szczypiorek i szpinak. Zagrożone są oczywiście, no a prawie na pewno padną warzywa dyniowate i psiankowate, czy też fasola, no ale raczej teraz nikt tych warzyw do nieosłoniętego gruntu jeszcze nie wysiał. I co ważne, następna lista. Jak posadziliście gotową rozsadę bobu, brokuła, brukwi, brukselki, buraków, cebuli, cykorii, fenkuła, grochu, jarmużu, kalafiora, kalarepy, kapusty, kapusty pekińskiej, karczocha, pietruszki naciowej, pora, rabarbaru, sałaty, szczawiu, słonecznika, no to może być różnie. Zależy, jak rozsada była zahartowana. Tutaj nie powinno się nic stać w tym czasie, jednak możecie na wszelki wypadek zrobić małą konstrukcję, na przykład z 4 skrzynek. Ja tak przynajmniej robiłem, teraz macie to pokazane. Po prostu taka prowizoryczna konstrukcja, na to dajecie agrowłókninę białą, co zwiększa szansę przetrwania, czy też zmniejsza prawdopodobieństwo, że choćby warzywo kapustne, czy też seler chętniej pójdą w kwiat, bo tak się może stać z powodu bardzo dużych różnic temperatur. U mnie w tej chwili już są uprawy na polu. To znaczy posadziłem cebulę na jesień, posadziłem cebulę też wiosną, posadziłem tak samo czosnek na jesień, czosnek wiosną Mam szparagi i nic z tym nie robię. Niezależnie czy już były wschody, czy nie. Wysiałem też marchewkę, pietruszkę, buraki, bób i groch. I jak nie ma jeszcze wschodów, no to to co powiedziałem, na czas tych przymrozków, czyli na noc, warto przykryć glebę agrowłókniną białą. Też można oczywiście na cały dzień. No ale to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że to co powiedziałem to nie jest jakieś takie zagmatwane, tylko da się to zrozumieć, bo chciałem właśnie tak dokładnie to przekazać. Też nagrywam ten filmik wcześniej, no bo u mnie dzisiaj dużo pracy na polu. No będziemy już tak, wiecie, dokładnie robili te mausery i tak dalej, więc się bardzo cieszę i chciałem z tym filmikiem zdążyć, bo to jest bardzo ważny temat teraz. Ale to nic, zachęcam do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału Infouprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.